Oj tak, dzisiaj powalczymy z drugim bossem fabularnym w grze Elden Ring. Z jednej strony będzie to na pewno satysfakcjonujące przeżycie, z drugiej strony przerażające, ponieważ będzie to na pewno fajne widowisko, ale może to po prostu troszeczkę czasu zająć, zobaczymy. Generalnie grając sobie prywatnie, eksplorując jeszcze pogrobno, e, walczyłem z pobocznymi bossami i z jednego bossa wypadł mi miecz, który jest lepszy od poprzedniego. Po prostu go jeszcze ulepszyłem, bo standardowo był troszeczkę mniejszy pod względem obrażeń, ale wystarczyło, że dwukrotnie go ulepszyłem, więcej nie mogłem, ponieważ nie ma surowców. Wystarczyło, żeby po prostu mieć mocniejszy miecz. I też jakby mam różdżkę, która rzuca czarami, jakby aż tak dużo obrażeń ich nie zabiera, ale tak, tak chciałem właśnie przetestować. Generalnie jakby od tej pory, ponieważ jakby z tego e, zestawu nie korzystałem. Generalnie zawsze sobie chodziłem z tarczą, ale tutaj, żeby mieć tarczę, to niestety znowu wszystko bierze pod wagę i wtedy po prostu nasze ruchy są powolne i toporne. Więc tutaj walczyliśmy, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, tak, z naszym Omenem pokonaliśmy, więc od tego momentu tak naprawdę lecicie dalej, żeby pójść przez ten zamek i dotrzeć do tego tutaj ogniska. Zaznaczyłem czaszką właśnie ikonkę, gdzie się znajduje ten właśnie nasz Godrick, który właśnie dzisiaj się zmierzymy. Jest bardzo blisko tego ogniska, generalnie żółta ściana się wyświetla, także wiecie, o co chodzi, kiedy po prostu jakiś boss tam jest. Czy coś jeszcze? Myślę, że nie. Oczywiście zamek jest ogromny, jest dużo rzeczy do zwiedzania. Ja troszeczkę czasu tutaj poświęciłem, żeby sobie po prostu eksplorować ten temacik. Z początku będzie brama zamknięta, więc jak chcecie po prostu dostać się dalej, to musicie iść tędy. Tutaj będzie jakby N P C do pogadania, możecie sobie oczywiście pogadać, zachęcam, zachęcam do pogadania. Tutaj będzie troszeczkę parkour wymagany i musicie uważać, żeby nie spać, ponieważ wiadomo, czym to się po prostu wiąże. Dalej, skakając przez te skały, napotkacie ptaka, który właśnie jest na dwunastej, który tylko was zauważy, zacznie po prostu lecieć w waszą stronę i będzie chciał po prostu was powstrzymać. Do góry znajduje się kolejny przeciwnik, który będzie tutaj trąbił swoją trąbką, żeby przywołać swoich kumpli, więc albo zrobicie mu plecy, żeby nie zdołał zatrąbić, a jak zatrąbi, no to będziemy musieli sobie z nimi poradzić. Spadła, spadła wam roboty. Do góry jak pójdziecie, są beczki z ogniem i przeciwnicy będą rzucać, żeby po prostu wybuchło. No też musicie uważać. I tak, idziemy tutaj. Z początku ta cela jest zamknięta, a żeby po prostu ją odblokować, to musicie się tam wdrapać tam, gdzie właśnie rzucają, totalnie do góry, bez problemu znajdziecie. Yy, będzie taka komnata, tam będzie taki czarny rycerz, pokonujecie go i chyba albo przy zwłokach, albo w jakimś kuferku był ten klucz. No i jak tutaj przyjdziecie, sobie odblokujecie, lecicie z tematem dalej. Jak pójdziecie w lewo, to tutaj z lewej strony będzie czyhał taki przeciwnik. O, taki będzie chciał wam zrobić znienacka atak właśnie, no to też musicie zwrócić uwagę. Ale jak tutaj przyszłem pierwszy raz, jak są te napisy od graczy, wydaje mi się, że tutaj pisało, że uwaga z lewej strony, czy coś w tym stylu. Ale tak was uświadamiam. Dalej lecimy przed siebie. Droga jest na pewno długa.
Więc troszeczkę tego czasu zajmie. Tutaj musicie wejść dwukrotnie jakby na poziom. Tu jest pierwszy poziom, tutaj jest drugi. Tutaj wyjdzie ziomek. Ziomkiem walczycie, ziomka omijacie, jak lubicie. Ja już walczyłem, także po prostu lecę przed siebie. I tutaj już będzie troszeczkę parkour, ponieważ tu jest sytuacja. Generalnie wyszło mi to na dwa sposoby. Pierwszy to jest taki standardowy, że albo sk- skaczecie tam niżej, albo tutaj musicie iść krawędzią tego murka, przeskoczyć, o, ja tutaj nawet chodzę z altem, żeby wolniej chodzić. I wskakujecie sobie do tej dziury. I tutaj na dole tego dachu będzie ptak, który będzie chciał was wyeliminować. A te ptaki są bardzo nieprzyjemne, bo już z tymi ptakami dużo walczyłem. Raz się uda za pierwszym, raz za drugim. Więc musicie na te ptaki uważać. Akurat troszeczkę gorzej mi poszło, jakby prywatnie trochę lepiej mi to wychodziło, ale mniejsza z tym. Na tego ptaka musicie uważać. Tak samo jak tam wcześniej też była taka sytuacja. Więc albo tak, jak teraz tutaj zeszłem, albo możecie zrobić tak, że skoczycie z tamtego murku, gdzie były te worki, tylko że tutaj na ten murek, tu gdzie mam teraz głowę i z tego tutaj murku skoczycie tutaj. To jest jakby ta sama ścieżka. Okej. Jakby dotrzemy do ogniska blisko bossa, to tam jakby sobie napełnię ten poziom cały, jeśli chodzi o butelki, bo widzicie po drodze, no jest taka sytuacja, że troszeczkę tych butelek schodzi. I generalnie ja tam przebiegałem prosto sobie tym mostem i tam sobie możecie pójść eksplorować. I tam normalnie pójdziecie coraz niżej, dotrzecie do tamtego miejsca, gdzie jest ta brama, coś w tym stylu. Ale ja już tutaj skaczę sobie na skróty, ponieważ ja tam byłem, a chcę po prostu przejść. I teraz będą jakby dwie opcje, kiedy sobie tutaj jakby wyczyścicie temacik. Pierwsza rzecz jest taka, że możecie iść w prawo i taką, wiecie, owalną, dłuższą stroną naokoło iść, albo możecie iść na skróty, tutaj gdzie ja. Wydaje mi się troszeczkę lepsze rozwiązanie. Ogarnijcie sobie tutaj ognisko i tu będzie winda. Tylko jak jej nie ma, to po prostu sobie zamawiacie. Odejdź. Odejdź się. Odejdź. Spadówa. Ok, winda jest, także wchodzicie sobie na windę i to jest mega szybszy jakby skrót, nie? Tą windą sobie wjedziecie do tego tematu, gdzie normalnie Już jesteście tak naprawdę przy celu. Wychodzicie sobie tutaj elegancko, bezproblemowo i po prostu przed siebie. Tam widzicie, że jest kolejne ognisko i to jest taki szybszy skrót. Powjechaliście sobie windą, jesteście na tym parterze, a tak byście musieli iść tam, gdzie mówiłem, że owalną stroną, naokoło i byście dotarli tutaj do tego olbrzyma i tą ścieżką byście wyszli. A tu jest taki, wiecie, taki szybszy skrót. Tutaj jest boss, bo jest ta żółta ściana. Ja sobie odpocznę, sobie jakby wszystko na nowo e, ogarnę, żeby mieć te butelki, to jest najważniejsze. I ja jestem ciekaw, jak mi pójdzie bez y, tarczy. Nie wiem, jeszcze jakby z bossami, ani nawet z takimi pobocznymi nie walczyłem bez tarczy. I sam nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, kurde. Sam jestem ciekaw, czy to, czy to jest dobre rozwiązanie, czy nie. Dobra. Teraz nie, czy z tych czarów korzystać najpierw? Zobaczymy, ile to będzie mu zawierało. Bo zaś na szybko tak naprawdę mm, przejść na tarczę w ekwipunku to będzie troszeczkę problematyczne według mnie. Ale dobra. Aha, bo tutaj jeszcze mam innych tych. Yy, prochy, właśnie, prochy, jakie tutaj sobie ogarnąć. Bo mam jakby prochy pół człowieka. I nie wiem, czy to jest spoko, czy czasem te wilki nie będą lepsze. Na pewno mniej potrzebują tej many, to może dajmy te wilki. No dobra, spróbujmy. Moje pierwsze podejście. Let's go, baby. Okej, cutscenka. No tak troszeczkę wam powiem, że dziwnie się czuję bez tej tarczy, nie?
Mighty dragon,
Nie jestem jakby takim specjalistą pod względem magii.
thou art a true-born heir.
No zobaczymy.
Lend me thy strength, O kindred.
Na pewno, tak jak wspomniałem, jak mi źle pójdzie, to po prostu sobie wezmę z powrotem przy kolejnej próbie tarczę i tak standardowo się będę troszeczkę lepiej czuł.
Deliver me unto greater heights.
Ale zobaczymy. Chciałbym troszeczkę z tej różdżki też pokombinować, zobaczyć.
Well,
O kurde. Czuję, że będzie grubo, nie? Zobaczymy. A może jednak, może jednak nie będzie tak źle.
a lowly tarnished,
Ale ty masz rąk.
playing as a lord,
Jaki masz potężny topór.
I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.
Okej. Okej, Godriku. Przyzwij mi wilki. Czy to już leci w jego stronę? A już się skończyła różdżka? Ale jaja. Ty, dodawaj szybko te.
Mm. Czekaj, czekaj. <laughs> Czekaj, czekaj, bo tak to nie miało wyglądać. Nie sądziłem, że się skończy ta różdżka. Okej. Widzę, że tam wilków już nie ma, tak? Powiedz mi tylko, jakie ty masz... O właśnie, jakie ty masz ruchy? O kurde. Oh man. To było dobre. To naprawdę było dobre. <laughs> Czekaj, bo żebym się zablokował. Ja sobie tylko wypiję, dobra? Dobra, ale wiem, że ta różdżka jakby nie jest aż tak dobra, przynajmniej dla mnie. Wiadomo, jak się tam ulepsza, to jest zupełnie inny temat. O kurde. Okej. Jak robisz coś takiego, to chyba mam spierdzielać, co? O kurde. No to rzeczywiście mam spierdzielać. Ej, no kurde, akurat robię unik, to wtedy ty atakujesz, tak? Jakie to jest nieprzyjemne. Łyknij sobie, ale widzę, że jest naprawdę ciężko, nie? Pewnie ten start troszeczkę źle mnie potoczył w kierunku. O kurde, ale szalony, nie? Szalony. Okej. Unik. Jestem w skałach, jestem w skałach. O kurde. Gruba akcja. I ja mu dopiero jedną czwartą życia wziąłem? Ale jaja, nie? O kurde. Ile ty masz ciosów, ty, ziomek? Wiem jedynie tyle, no że za pierwszym razem to to nie wyjdzie, nie? Hop, hop. I cofamy, i cofamy. Hopsa, hopsa, hops.
Okej, hop. Dawaj, nadupiaj. Albo spadła. Aha, i to będzie druga fala, co? Bo połowę życia mu wziąłem. Teraz będzie ta gorsza. Odciął sobie dłoń, czy rękę. Dlaczego to zrobiłeś, Godriku? Jaki był powód?
Truest of dragons,
Prawdziwy smok, ta?
lend me thy strength.
Wyrwał głowę smoka, co tam? Ten smok żyje? Jak to możliwe?
Forefathers one and all!
Mhm.
Bear witness!
I co teraz? Okej. Mogę tak bez problemu sobie podejść, czy za chwilę znowu coś będzie? Czy może będzie chapał? O, coś robi. Aha, czy jak wali w ziemię, to po prostu nie mogę być blisko niego. Okej. Co dalej? O, przedtem chyba nie mogę uciec, nie? Chyba że jak jestem bardzo daleko, to wtedy. Łyczek. Aha, i akurat mnie pocisnąłeś, tak? Imponujące, imponujące. Nie, uciekaj. I teraz co, będziesz znowu ział tym smokiem? Niekoniecznie, okej. Mhm, spoko. Co tu się stało? On mnie spalił? Serio? O kurde. Tak nie rób. O kurde. Nie wiem, jaki to ma daleki dystans z tym ziewaniem ognia. Ale i tak wiem, że za pierwszym razem no się nie uda. O kurde, jak ja mam się przed tym chować? Ty za bardzo to jajcujesz, młody. Tak, czeka. Standardowo.
Ostatnia butelka. Ostatnia butelka! Już więcej nie mam. Ale jakbym miał, to może bym dał radę mu. Tak jest. Jakby mnie to nie zdziwiło, wiecie?
Didst thou witness?
Ale jakbym miał więcej butelek, to myślę, że jestem w stanie to zrobić.
Dokładnie.
Mhm, okej. Cios za cios. To ja ci oddam w plecy. Chcesz jeszcze raz? Nie chcesz. Okej, trzeba było powiedzieć, że nie chcesz.
Lowly tarnished, thou art unfit even to graft.
O! Wiecie, co się wydarzyło? Nie żyję. Ha! Mocny cios.
Great Godfrey, didst thou witness?
Nie wierzę w to, nie? Brakowało tyle co nic, nie? Ale ja tylko w głowie miałem, że teraz go robię. Teraz go robię i rzeczywiście go zrobiłem, no. Tak jak nie mogłem wtedy, to za chwilę sobie wykorzystam w tym momencie. I tyle. Okej. Ale w- czuję, że takie krytyczne mu weszły niektóre ciosy. Dobra, dobra. No serio, teraz chciałem sobie, wiecie, wykorzystać wilki. To jeszcze mnie musiał tym ciosem pocisnąć, nie? Zły moment. Weź mi z tym przyciskiem idź. Co to za przyciski mi wyskakują? Kurde, były wilki, nie ma wilków. Ale jaja. No tak, on tak ciągnie długo topór, aż mnie kurde uderzy, nie? Lecz się. W sumie sensu chyba nie ma, żeby brać te doświadczenie.
Okej, podwójny cios. Nie, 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 tylko nie wiatry. Dawaj, dawaj. Ale tu chyba zawsze jest, że do, do połowy zajdzie, nie? Dobra, dobra, to już dobrze znamy. No tak, standardowo. Jakoś mnie to nie dziwi, nie? Że dostałem od tego ognia. Dobra, dobra, tyle nie ładuj. Wycofuj się, za dużo. Okej, łyknij sobie. Mocny cios, bardzo ładnie. Okej, nie złapał, super. Mocny cios. Hop. Dojedziemy, dawaj, dawaj, dawaj.
I am the Lord of all that is golden.
Let's go, baby, let's go. And a baby where?
We'll return
Za którym razem? Czwartym, piątym? Kto liczył?
to our home, bathed in rays of gold.
Kto liczył? Coś takiego. Ale wyszło, wyszło. Ale było grubo. O, pokonano posiadacza odłamka Godrika. Dzięki za osiągnięcie. Po trudnym boju udało się. Ognisko. No, tu wam powiem, że było grubo. Jakby wspominałem, że tutaj będzie to widowiskowe i też to będzie sytuacja taka, że trochę nam tu czasu zajmie. No i tak się stało. Ale jestem zadowolony. Boss pokonany. dwadzieścia jeden dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy? To jest dobra suma. Dobra suma, którą od razu sobie przeznaczę. Na co właśnie? Na pewno na rozwój postaci, jak najbardziej. Trochę w siłę. Czy mi wystarczy na jeszcze jedno, czy niekoniecznie? Niekoniecznie, teraz muszę coraz więcej, z każdym etapem coraz więcej tych run już trzeba, nie? Ale spoko, Godrick pokonany i o to chodziło. Tyle na dziś, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia na razie, cześć, cześć.